Witajcie moi drodzy, z tej strony Pietrzak Mateusz, administrator grupy Starlinki. Dzisiaj specjalne wideo o przelotach Starlinków 25-26 i ewentualnych przelotach Starlinków, które startują jutro o godzinie 8:42. Od razu zapewniam, że jutro będzie prowadzona transmisja od godziny 8:25 na grupie Starlinki. Gorąco zapraszam do dołączenia do nas od godziny 8:25. A więc zaczniemy od Starlinków 25-26. One są tutaj zaznaczone, o, w tym miejscu. Tutaj aktualnie jest wyświetlona godzina, kiedy to kręcę, czyli 13:30. Przesuniemy się na wieczorne godziny. Gdzieś tutaj. O. Tutaj wszystkie przeloty wyliczam dla Warszawy. Jest to program Heavensat wersja 2.5.2, a dane tle są wzięte ze strony Celestrak. A więc dobrze, mamy godzinę 21:25, 8 maja. Przerzucimy się na widok, na taki widok. Ok. Jeszcze wyświetlę oś czasu. Czyli widzimy tak. Starlinki pojawią się o godzinie 21:21:41, praktycznie 21:42 dopiero możemy zacząć ich wypatrywać w tym miejscu. One wejdą nad horyzont na wysokości, na azymucie 232 stopnie. Następnie będą leciały przez gwiazdozbiór Sekstant. Następnie będą przelatywały przez gwiazdozbiór Panny. Gdzieś tutaj będą górowały, za chwilę Wam pokażę, gdzie dokładnie będą górowały. No w tym miejscu tutaj 40 stopni nad horyzontem w gwiazdozbiorze Panny satelity będą górowały. A następnie będą leciały przez gwiazdozbiór Wężownika. Tutaj. Pierwsza paczka wejdzie pod horyzont o godzinie 21:31 w tym miejscu. Jak widzicie, satelity Starlink 25-26 są podzielone na dwie części. Aktualnie mamy tutaj pierwszą część, czyli ona jest złożona z 10 satelitów. 10. A za nią, tutaj w tym miejscu, wschodzi druga część tych satelitów. A więc ja teraz, może jeszcze przed przesunięciem pokażę Wam taką inną mapkę tutaj. Jest to trochę lepiej pokazane. Tutaj, w tym miejscu 21:22 wschodzą. Tutaj mamy teraz o 21:25 tutaj będą, 21:26 tutaj i tak dalej, i tak dalej, aż do momentu wejścia tutaj nawet widzimy, wchodzą w cień ziemi o godzinie 21:30. Dobrze, przejdziemy w takim razie do drugiej serii Starlinków. One tutaj wschodzą nad horyzont, czyli druga część wejdzie nad horyzont o godzinie 21:27. Mniej więcej w tym samym miejscu, praktycznie ta sama trajektoria. Jeszcze raz wyświetlę oś czasu. Przelot trochę wyższy, tutaj widzimy zresztą coś lecą inne Starlinki. Wy w Polsce nie będziecie ich widzieli, natomiast ja we Francji zapoluję na nie po prostu.
Dobra, czyli mówiłem, 21:27 Starlinki wschodzą. Bardzo podobna trajektoria, trochę wyższa niż pierwsza część tych satelitów. I mniej więcej przelot będzie wyglądał tak, aż wszystkie wejdą pod horyzont o godzinie około, ostatni wchodzi o godzinie 21:42. Jeszcze może uda mi się zmniejszyć pole widzenia. Nie, już mi się nie da. Nie jestem w stanie zmniejszyć bardziej. Dobrze, pokażę Wam jeszcze w takim razie drugą mapkę. Ona jest tutaj, w tym miejscu. Tak będzie wyglądała mapka dla drugiej części satelitów Starlink 25-26. Czyli podobnie, sekstans, panna i wężownik, góra wężownika. Tak jak wspominałem na początku wideo, jutro startują Starlinki 26-27 o godzinie 8:42. Przypominam, transmisja na grupie Starlinki od godziny 8:25. One są tutaj, znajdują się w tym miejscu, natomiast przesuniemy się o kilka godzin do przodu, czyli godzina 8:42 mniej więcej startują. Widzimy, że to się zgadza. Natomiast pierwsze przeloty będą dopiero 10 nad ranem. <clears throat> Przepraszam. 10 o godzinie 2. Już na takim, po pierwsze, niskie, niskie bardzo przeloty. O, a słońce będzie o tej porze, poczekajcie, niech spojrzę, 13 stopni pod horyzontem, czyli jest ok. W tym miejscu. Przelot 10 maja. Początek już za chwilkę, tylko jeszcze, o, muszę nową oś czasu wyświetlić. Tutaj jest pierwszy. O, w tym miejscu wyjdą z cienia Ziemi, czyli o godzinie 2:52, tutaj jest wyświetlone w tym miejscu. I będą one leciały tutaj, aż wejdą pod horyzont nad wschodnim horyzontem. Koniec przelotu około 2:56 czasu polskiego. Zobaczymy następnie, jeszcze pokażę tą mapkę, o, zanim przejdziemy dalej. Tak to będzie wyglądało, tutaj wychodzą z cienia, tutaj zachodzą pod horyzont. Jeszcze pokażemy w takim razie przeloty 11 maja. Przelot będzie trochę wcześniej i będą wyższe dzięki temu. O, widzimy. Tutaj jest początek. Aj, ja teraz zepsułem, przepraszam. Musimy wrócić. 11. I od nowa oś czasu. Dobra. Ok, czyli Starlinki wtedy 11 maja, tak? Tak. Wyjdą z cienia Ziemi o godzinie 2:49 i 31 sekund w tym miejscu i będą kontynuowały sobie przelot na wschód.
Mogę Wam pokazać jeszcze 12, jak to będzie wyglądało, natomiast nim dalej patrzymy do przodu, tym bardziej godziny wyliczone są niedokładne, więc nie sugerujcie się dokładnymi godzinami, lecz tylko wysokością. O, i wtedy będzie to tak wyglądało. Tu to jest, poczekajcie, który mówiłem, 13? Nie, 12. 12 znacznie wyższe już przeloty. Widzimy 22,5 stopnia nad horyzontem. Więc tak naprawdę no 10 bym nie próbował obserwacji, chociaż 11 stopni jest to do zrobienia, można obserwować przy tej wysokości. Natomiast dopiero próbowałbym 12 i 13 maja. No dobrze, to myślę, że to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam w imieniu Tato Astronoma na live'a, który będzie prowadził Tato Astronom o godzinie, już poczekajcie za chwilę, tylko sprawdzę. Live będzie na temat rakiety Long March 5B, która, jak zapewne wiecie, krąży wokół Ziemi, wypadła spod kontroli i niedługo się spali w atmosferze. Początek live'u o godzinie 16 na grupie Starlinki, a więc serdecznie Was zapraszam w imieniu Tato Astronoma. Dziękuję Wam bardzo i życzę powodzenia w obserwacjach. Cześć!